Witajcie, witajcie, z tej strony Dominika. Będę wam teraz przedstawiać nowego Slendera, Woods. W sumie to ja nawet nie grałam w poprzedniej części, ale słyszałam o tej grze wiele, wiele, wiele. To jest chyba tradycja każdego <laughs> właśnie gracza. Przepraszam was za mój głos dzisiejszy, chrypka, choroba. Więc zapraszam was na tą przygodę. Dobra, to możemy zacząć. Nie wiem w sumie, jakim to, jak to działa, bo nie wiem, o czym jest ta gra. W poprzednich częściach zbierało się karteczki, teraz nawet nie wiem co. Podobno z fabułą. Dosyć długo się ładuje. Podobno grafika lepsza, wszystko, efekty dźwiękowe, no zobaczymy sami. Kurde, no boję się. Przepraszam, że nie słychać u was dźwięku z gry. Postaram się to naprawić przy następnych gameplayach. Coś się tu zacina. Mamy to. Dużo czytania. Dobra. Kuźwa nie. A, ten. Ja pierdolę. No cóż, zacina się. <laughs> A w ogóle co ja mam robić? O Boże, <laughs> no nie wiem. Ale da się coś tu zbierać. Jezus. Latarka. <clears throat> O! Już mi się coś dzieje.
Nie no, wolałam to mieszkanie. Tu jest za ciemno. Tylko do jasnej cholerci nie wiem, co ja mam w ogóle robić. Może z pewnym czasem to odkryję. Jezus! Co to było? Może lepiej sobie odpuszczę tą grę? Myślę, że tak będzie lepiej. No w sumie gra sama w sobie jest fajna, nie zagrałam w całość, więc yy, nie mogę ocenić dużo. Mimo całego mojego strachu i tak nie skończę, myślę, że nie skończę przygody ze Slenderem. Będę próbować dalej. Pozostaje tylko zaciskać zęby, no i próbować dalej. A co do filmiku i kanału, to jest nowy i jeszcze się nie oswoiłam całkiem z tym wszystkim. Szukam y, widzów, żeby było ich coraz więcej i też <laughs> komentatorów stałych, żeby komentowali te filmiki, żeby po prostu ludzie się interesowali nimi, bo w końcu nie, nie nagrywam ich tylko dla siebie, prawda? Ten odcinek, jako iż jest pierwszy, nie jest zbyt długi, bo chciałam tylko zapowiedzieć. To jest jakaś taka forma zapowiedzi, że będzie ten kanał, będzie się rozwijał i zapraszam Was serdecznie do oglądania. Więc do zobaczenia.
Slender Man, Slender Man, all the children try to run. Slender Man, Slender.